Całkiem niedawno uderzyła nas informacja o tym, że umarła tajemnicza Monika. I w tym spontanicznym filmie, spontanicznym po 2 tygodniach, <laughs> chciałbym porozmawiać szerzej o tym zjawisku. Przeanalizujemy sobie sytuację na podstawie właśnie tajemniczej Moniki, majora Suchodolskiego oraz innych patocelebrytów. Wydaje mi się, że warto porozmawiać o tym zjawisku, o patostreamerach, o ich otoczeniu i o tym, jak to jest, że z jakichś względów umierają oni przedwcześnie. I zanim ktoś mi napisze, że powinienem używać takich bądź innych zaimków, to tak, formalnie Monika była Maćkiem, ale oceniamy postać, którą była w social mediach, a tam przedstawiała się właśnie jako kobieta. I nie będziemy w tym filmie zajmować się tym, co kto ma w majtkach, bo jest to w tym wszystkim absolutnie najmniej ważne. Zwłaszcza w kontekście tak złej osoby, jaką ona była. No dobrze, to na samym początku, zanim przejdziemy dalej, musimy sobie pewne rzeczy usystematyzować. Więc kim w ogóle była tajemnicza Monika? Zacząć musimy od tego, że ja bardzo, bardzo wzbraniałem się przed jakimkolwiek dotykaniem tego tematu. Mimo że pisał do mnie swego czasu, jakoś chyba na początku tych wakacji, tajemniczy Mateo, czyli taki towarzysz, i zachęcał mnie do tego, żebym może zrobił jakiś film o nich. To był jednak dla mnie temat na tyle nieprzyjemny i tak bardzo odrzucało mnie od niego, że skutecznie i sukcesywnie odmawiałem jakiegokolwiek dotykania go. Otóż tajemnicza Monika była bardzo kontrowersyjną postacią, która występowała na TikToku. I tak mógłbym powiedzieć, gdybym chciał udawać jakiegoś pseudodziennikarza z portaliku, albo ulegać takiemu bzdurnemu przekonaniu, że o zmarłych należy mówić tylko dobrze. Co jest moim zdaniem bzdurą totalną, bo idąc tym tropem musielibyśmy mówić wyłącznie dobrze na przykład o Tedzie Bundim i całkowicie pomijać temat jego kilkudziesięciu potwierdzonych ofiar. A skoro już odrzuciliśmy te bzdurne założenia, to możemy powiedzieć wprost, że mamy tutaj do czynienia z osobą z absolutnego marginesu społecznego. Osobą, która pałała się prostytucją. Osobą, która według wielu źródeł miała być nosicielką wirusa HIV. Mało tego, miała nie informować swoich klientów o tym, że jest nosicielką chorób przenoszonych drogą płciową. A idąc dalej, była to osoba, która była widywana jak sypia na dworcach. Według dość wiarygodnych informacji miała też całkowicie nie leczyć swojego wirusa HIV, co zresztą miało być pośrednim powodem jej śmierci. Następnie mówimy o osobie, przeciwko której aktualnie miał toczyć się proces w sprawie sutenerstwa, która miała już podobno mieć wyrok w takiej właśnie sprawie. Chociaż to z tym sutenerstwem to raczej jest w kategoriach plotek slash niepotwierdzonych informacji, więc do tego warto podchodzić z takim lekkim dystansem. I na koniec mamy tutaj do czynienia z osobą, która miała się dopuścić nawet gwałtu.
Więc mam nadzieję, że już z grubsza wiecie, z jak bardzo nieprzyjemną materią będziemy się tutaj zmagać. Informacji na temat śmierci jest w internecie wiele, ale z całego tego szumu informacyjnego najbardziej prawdopodobne wydaje się to, że Monika trafiła do szpitala ze względu na grzybicze zapalenie płuc. Zapalenie płuc bywa niebezpieczne nawet w przypadku osób, które są w pełni zdrowe. I mówię to jako osoba, która na początku tego roku zapalenie płuc przeszła. I mimo że nie posiadam żadnych chorób, które wpływają na odporność, i tak było to dla mnie raczej nieprzyjemne doświadczenie. W przypadku osób, które są nosicielami wirusa HIV i tego wirusa w żaden sposób nie leczą, rokowania w przypadku zapalenia płuc są dość kiepskie. Warto choćby wspomnieć, że z powodu podobnej sytuacji umarł nieodżałowany Freddie Mercury, gdzie niestety w jego czasach nie było takich sposobów leczenia jak dzisiaj. Ale pomimo tego wszystkiego, pomimo tego, że ta persona była tak złą osobą i tak chujowe akcje odwalała, to ludzie oglądali tajemniczą Monikę. Ludzie interesowali się, co będzie dalej. Zastanawialiście się dlaczego? Teraz spójrzmy na to wszystko z tej perspektywy. Patologiczne osobowości w internecie odchodzą wcześnie. Zdecydowanie wcześniej niż inne osoby. I tajemnicza Monika nie jest tutaj jedynym przykładem, bo wystarczy spojrzeć na historię majora Suchodolskiego,
To ja bym swego żądła.
który był znany z jego nitrotripów, czyli inhalowania się rozpuszczalnikiem. Swoją drogą, absolutnie tego nie róbcie. To jest bardzo, bardzo szkodliwe i niebezpieczne. Major, bez cienia wątpliwości, nie był na tym samym poziomie patologii i szkodliwości, co tajemnicza Monika. Jego działalność ograniczała się głównie do tego, że siedział w domku drewnianym ze swoim ukochanym przyjacielem, wyzywali się tam nawzajem od komunistycznych świń
A to nie Sławek, tylko Marian wysłał. No, Sławek! Pana kurwa komunistyczny chuju gruba, gruba.
i to głównie tyle. Ale nadal znam przykłady młodych ludzi, którzy próbowali inhalacji w stylu majora, zainspirowani przez jego działalność. Słyszeli o tym, jak on się odurza i postanowili, że oni też spróbują tego rodzaju atrakcji. Więc choćby nie wiem, jak bardzo udawać, jak bardzo wypierać rzeczywistość, to jedno jest pewne, że takie osobowości po prostu są szkodliwe. No i też przypominam, że major był osobą, która umarła przez to, że kilka dni ciągiem piła alkohol. Osobą, której twórczość to był zwykły patostream. W naszej bańce postaci, o których mówiliśmy na tym kanale, jest jeszcze kilku takich patostreamerów, ale o nich za chwilę. Ale wbrew temu, co się może niektórym wydawać, nie mówimy tylko o postaciach, ale o prawdziwych ludziach. Prawdziwych ludziach, którzy naprawdę umierają. Ludziach, którzy mają rodzinę. Którzy, jakkolwiek by to nie brzmiało abstrakcyjnie, patrząc na koślawe wypowiedzi majora, Mają jakieś uczucia i są myślącymi jednostkami. Krzywe akcje Moniki nie były grą. Tak jak grą nie było wylądowanie na cmentarzu. Ale prawda jest też taka, że my jako odbiorcy swoim zainteresowaniem i dążeniem do oglądania kolejnych dymów, patologii i upodlania się w jakimś stopniu prowokujemy takie osoby do tego, by przesuwały granice, żeby robiły kolejne patologiczne i autodestrukcyjne działania. Nawet jeśli robimy to pośrednio, nawet jeśli nie jest to naszą intencją, to prawda jest taka, że to właśnie my jesteśmy paliwem dla patologii w internecie. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że kompletnie nic z tym nie możemy zrobić. Bo nie można tak po prostu powiedzieć, no to tego nie oglądaj i po problemie. To tak nie działa. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest moja czy twoja wina, że taka tragedia następuje, bo nikt z nas, obserwujących, nie wlewa takiej osobie alkoholu do ust. Nie zmusza do tego, żeby nastolatka. Ale o ile my, obserwatorzy, mamy na to wpływ raczej niewielki i co najwyżej pośredni, to sytuacja zaczyna się komplikować w przypadku różnorakich informatyków, redaktorów, pomocników, asystentów i współpracowników. A z jakiegoś względu każde patouniwersum musi mieć takie osoby. I tutaj właśnie dochodzimy do pierwszego ważnego tematu w tym filmie, czyli tematu enablerstwa, który z różnych względów idzie w parze z patouniwersami i patocelebrytami. Na początku musimy sobie wyjaśnić temat enablingu. Czym on właściwie jest? Otóż jest to takie zachowanie osób z otoczenia osoby uzależnionej, które ułatwiają albo nawet umożliwiają autodestrukcyjne lub krzywdzące zachowania. Enablerstwo może przybierać najróżniejsze formy, takie jak choćby sprzątanie domu, ogarnianie spraw zaniedbanych przez osobę uzależnioną, usprawiedliwianie, ukrywanie problemu, aż do tak ekstremalnych jak na przykład podtykanie alkoholu albo innej rzeczy, od której dana osoba jest uzależniona. W praktyce to mogą być takie sytuacje jak na przykład odebranie dziecka z przedszkola za kogoś, kto znowu jest pijany, usprawiedliwienie przed rodziną kolejnej niedyspozycji, czy też na przykład spłacanie za kogoś długów. W przypadku naszych gwiazd patostreamingu to może być ustawienie OBS-a albo donate'ów, czyli tak zwana pomoc informatyczna. Może to być wysyłanie alkoholu, ale też wysyłanie jedzenia, jak niesławna Magda z Tczewa, która przez dobrych kilka miesięcy żywiła alkoholiczkę z Krakowa. Ogólnie wachlarz takich ułatwiających zachowań jest bardzo szeroki. Enablerstwo czasami przez niektórych jest uznawane za jakiś akt troski, ale tak naprawdę jest wręcz przeciwnie. Takie zachowania nie prowadzą do pozbycia się problemu, a jedynie do jego pogłębienia. W niektórych sytuacjach prowadzi to jednak do jakiegoś całkowitego ekstremum. I warto wrócić tutaj do smutnego przypadka. Co? Przypadka? Ej, przypadka czy przypadku?
Smutnego przypadku majora Suchodolskiego, któremu ktoś z jego otoczenia miał przed śmiercią podawać do picia spirytus. Podsuwanie majorowi albo innemu alkusowi do picia wody, spirytusu, a nawet jak słyszałem w jednej z plotek rozpuszczalnika, sprawi, że oni ten alkohol będą pić. To przecież oczywiste. I raczej nie będzie tak, że wypije sobie kieliszeczek wina i będzie fajnie. Co to, to nie. Będzie pić do czasu, aż padnie albo aż skończy się alkohol. I takie podsuwanie alkoholu, ale też i innych rzeczy, od których uzależniona jest osoba, albo też inna pomoc, szkodzi nie tylko tej jednej osobie, ale przede wszystkim jej otoczeniu. Takie fałszywe pomaganie jest przykładaniem ręki do krzywdzenia ludzi. Gdyby nie enablerzy, to patologiczna działalność byłaby bardzo utrudniona albo wręcz niemożliwa. Ale też ważny udział w tym wszystkim mają platformy, które dają przestrzeń takim szkodliwym zachowaniom. Platformy, które dopóki coś nie zacznie śmierdzieć, dopóki sprawa nie zacznie być naprawdę głośna, to nawet nie tyle, że patrzą na wszystko przez palce, ale zwyczajnie zatykają uszy, odwracają się plecami i śpiewają dumkę na dwa serca. I to nie jest tak, że winna jest ta czy inna platforma, bo tak naprawdę winne są wszystkie. Wszystkie dostają setki zgłoszeń, które trafiają w próżnię. Za każdym razem, aż do momentu, aż sprawa zacznie stanowić zagrożenie, że w przyszłości mogłaby być niekorzystna wizerunkowo, platformy mają wywalone. Ale gdy już to nastąpi, moderatorzy działają dosłownie ekspresowo. Do momentu, aż sprawa stanie się medialna, moderatorzy nie widzą absolutnie nic złego, a kolejne dzieciaki oglądają treści, których oglądać nie powinny. Kolejne dzieciaki chłoną po prostu patologiczne wzorce. No i wytworzyła się trochę taka alternatywna rzeczywistość. Taki światek, którego mainstream udaje, że nie widzi. Ładni i fajni udają, że nie wiedzą, nie znają i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie choćby sytuację majora Suchodolskiego. Za życia wszyscy udawali, że nie wiedzą, o co chodzi. No bo wiecie, to tak trochę nie wypada mówić o marginesie. A dopiero jak się chłopinie zmarło, to się wszyscy obudzili. Ten sam case był z banem dla kanału Eli Gawin. Mainstream wiedział, że problem istnieje. Wiedział o patologii, wiedział o krzywych akcjach, ale zamiast tego wolał zajmować się kolejnym, wymyślonym konfliktem jakiegoś Pokemona w stylu Nathan Marcoń. I podobnie jest z resztą patouniwersów i patologii w internecie. Twój ulubiony twórca komentarii prawdopodobnie wiedział, kim jest tajemnicza Monika. Prawdopodobnie wiedział albo interesował się, kim jest i co robi Ela Gawin, zanim jeszcze ta dostała bana na YouTubku. No ale nie odezwał się, no bo wiecie, jednak trochę wstyd. I z tego powodu pod płaszczykiem tych ładnych platform, na których topowi twórcy jeżdżą Lambo, istniał i istnieje światek rozbitych rodzin, zniszczonego zdrowia, uzależnień i przestępstw.
Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego oglądamy takich ludzi? Dlaczego oglądamy alkoholiczkę z Krakowa, która w tym tygodniu jest już trzeci raz tak pijana, że nie jest w stanie wypowiedzieć jednego zdania? Zastanawialiście się kiedyś, po co oglądamy live'y patologicznej kłamczyni, która w cukrowym szale po raz kolejny życzy komuś śmierci? Z jakiego powodu interesujemy się losem bezzębnej prostytutki, obok której nie chcielibyśmy się znaleźć bliżej niż 10 metrów? No właśnie dlatego, że są na granicy, że balansują gdzieś, a my możemy pozastanawiać się, jakie kolejne dymy dostaniemy. Co znów patologicznego odwali ta osoba? Działa tutaj wiele mechanizmów, na temat których zapewne szczegółowo mógłby się wypowiedzieć jakiś psycholog, ale warto zwrócić tutaj uwagę choćby na to, że oglądając takiego patusa, po prostu my czujemy się lepiej, czujemy się lepsi od tego, kogo oglądamy. Ale też konsumując szokujące treści, dostajemy dopaminę. Im bardziej szokujące treści oglądamy, tym te porcje dopaminy będą większe. Tajemnicza Monika to nie była fajna osoba i w pełni zasłużyła sobie na bycie gwiazdą patouniwersum. Oczywiście każda śmierć jest tragiczna i żadna nie powinna nastąpić. Ale to zdecydowanie nie była święta osoba. W zasadzie jak każda gwiazda patouniwersów, było jej zajebiście daleko do świętości. Wątpię, aby taka na przykład tajemnicza Monika była jakąś reklamą prostytucji, no bo jednak bądźmy szczerzy. Ale jednak o normalizacji przemocy spokojnie możemy w tym przypadku mówić. Dorosła osoba zapewne nie będzie miała problemu, żeby określić, że to, co widzi, jest jakimś odchyleniem od normy i zachowaniem, którego absolutnie nie należy powtarzać. Ale już dzieci, do których takie treści nieraz trafiają, mogą mieć z tym niestety zdecydowanie większy problem. Patocelebryci nie przestaną być patologiczni, tak jak nie przestaną być oglądani. Więc jedyne, co możemy zrobić, to nie wspierać takich osób, nie przelewać im pieniędzy, nie wysyłać ani jedzenia, ani alkoholu, ani używek. A co najważniejsze, nie wspierać ich w ich patologicznej działalności. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zajrzeć w piątek na live'a na YouTubie, gdzie dobrze się bawimy i wspólnie razem śmieszkujemy. Zapraszam też na Discorda, gdzie mamy zgraną i fajną społeczność, a po więcej kontentu na Instagrama i TikToka. Wszystkie linki macie w opisie. A teraz trzymajcie się już bezpiecznie, dbajcie o siebie, do zobaczenia, cześć.